Cause I'm in too deep and I'm trying to keep up above in my head instead of going under. Cause I'm in too deep and I'm trying to keep up above in my head instead of going under. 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 Instead of, instead of, instead of going under.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom! Headshot Black Opsem ze zwodniczym dropsem. Witam was bardzo serdecznie w pierwszym materiale ze wspomnianej gry Black Ops dwa Call of Duty, e, którą na szczęście udało mi się przejąć wczoraj od e, kradzieja i na szybko, szybciusieńkie, e, ciepłe, gorące, pierwsze, jak najbardziej pierwsze wrażenia z zabawy w trybach wieloosobowych. Jednak zanim przejdziemy do czystej e, zabawy, odpalmy sobie e, rzetelny podgląd na to, co uległo zmianie, co zostało dodane, co zostało wykastrowane. Mianowicie, jeśli chodzi o swoją klasę, którą mogłem sobie stworzyć, wykreować, powiedzmy jakąś swoją stylówę uzbrojeniową i nie tylko. Mam tutaj trzy. Mur kurwa, czyli bawię się tutaj ciężkimi świniami, L K M-ami i powiem wam, że jeśli chodzi o wszystkie serie, tutaj naj-, ze wszystkich serii najfajniej gra mi się tutaj ciężką właśnie maszynową. We wcześniejszych mm, odsłonach to była masakra grać czymś tym. Nic się nie dało trafić, było ciężko, wolno, mozolnie, siermiężnie. Tu nawet przyjemnie się gra, co mnie bardzo cieszy, bo jestem ogromnym fanem L K M-ów. Szturmozaur, czyli powiedzmy jakiś, em, klasa postaci taka wyważona pomiędzy złoty środek, pomiędzy ciężkim wsparciem, a bardzo szybkim atakiem, ofensywą. No i szybka ofensywa, tutaj pistolet maszynowy, karabin szturmowy, e, i L K M. I na podstawie tego pokażę wam, jak wygląda, e, cały system rozwoju postaci, bo coś tutaj troszeczkę trzeba popowiadać. Jeśli chodzi o wybór broni, na razie mam odblokowane trzy z czterech rodzajów. Sprzęt jest podzielony na karabiny snajperskie. Rzućmy sobie okiem, co my tu na razie mamy. Pistolety maszynowe, na razie mam takie. Strzelby, proszę bardzo. Broń specjalna, no proszę, tarcza szturmowa, tak, muszę. E, I w, o co dokładnie chodzi? Tym razem nie musimy mieć, e, nie musimy być w posiadaniu specjalnego atutu, e, by mieć dwa dodatki jednocześnie do broni. Nie, tutaj każda broń ma możliwość, mm, e, bycia wyposażoną w dodatki pokroju celowników, uchwytów, zmodyfikowanej amunicji, czy jak widzimy szybkie wyciągnięcie, wyszukiwanie celu, bardzo fajny motyw, kolma, acogi, szybkostrzelność, to jakiś podwójny zakres, optyka hybrydowa, bajery, tłumiki i tak dalej. To co lubimy, czyli syndrom upgrade wypieszczony do granic możliwości. Super, ale to też mieliśmy, co nowego. E, atuty podstawowe trzy, ale mamy też tak zwane dzikie, dzikie karty. Czyli chciwość, czyli na upartego mogę mieć nawet, słuchajcie, sześć aktywnych atutów w danej chwili. Niestety absolutnie wszystko, czy to dodatki do broni, czy to dodatkowe atuty wykupywane dzikimi kartami, wszystko jest okupione, nazwijmy to sobie, ciężarem. Ja już mam maksymalne dziesięć na dziesięć, także musiałem zrezygnować i z granatów, czy z broni dodatkowej. Jednak mając dość dużo atutów i dwa dodatki do broni. Wydaje mi się, że przesada, tutaj wybierz broń główną jako dodatkową i dodatkowe jeszcze tutaj jakieś różne rzeczy będziemy mieć. No, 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 no. To się jeszcze dowiemy, to jest jeszcze niespodzianka. Póki co czytelnie, bardzo fajnie, w jednym miejscu, szata graficzna bardzo sympatycznie pieści oko pod względem wizualnym. Muzyka nie jest inwazyjna, także w niczym nie przeszkadza. I tak to wygląda. Różne bronie, różne kombinacje. Cieszy mnie to, że tutaj zmodyfikowali właśnie ten rozwój postaci, rozwoju bohatera o to, że bronie mogą mieć dodatki, mamy atuty, jeszcze te dzikie karty, jakoś bardziej po prostu ten system rozwoju postaci, postaci yy, żyje i wydaje mi się, że funduje satysfakcjonującą yy, zabawę po prostu na dłużej. Jeśli chodzi o mecze, podstawowe hardcore, podstawowy mnóstwo, mnóstwo, naprawdę bardzo dużo. Deathmatch drużynowy, wiele drużyn, najemnik kocioł, deathmatch, dominacja, wojna lądowa. Nie opisuję, bo widzicie, po polsku można sobie poczytać. Likwidacja potwierdzona, to co z Perlą bardzo lubimy, czyli nieśmiertelniki. Umocniony punkt, sztab, standardowa flaga, znajdź i zniszcz, większość nie trzeba e, tłumaczyć. Fajna jest tutaj sprawa, zaraz wam powiem. Nie wiem, czy to nie jest na... O, tutaj. Wiele drużyn. Trzy drużyny po trzech graczy na polu. Co jeśli chodzi o hardcore? Standardowo, deathmatch drużynowy, normalny, znajdź i zniszcz, zdobądź flagę. Szkolenia bojowe, między innymi również z jednostkami kontrolowanymi przez S I, czyli można sobie tak na spokojnie um, podszkolić skilla, oswoić się ze wszystkim, um, wypróbować uzbrojenie, um, przetestować um, różne, um, powiedzmy, strategię, taktykę przed wdrożeniem ją w życie w sytuacji konfrontacji z prawdziwym przeciwnikiem. Imprezka. Kolekcja niezwykłych trybów do rozegrania dla zabawy. Nuketown. Eee, bajery, bajery, bajery. Fabularka, multi, zombie. Będziemy testować, będziemy się bawić i z Rokiem, i z Perlą. Na razie z Perlą nie będzie materiałów, bo gra yy, frizuje się, kiedy wchodzi w online, yy, opcje, wejście w opcję się ładuje pół, yy, cały czas w nieskończoność. No są jaja, ludzie otrzymują płytkę z Mass Effectem dwa w pudełku, no to jest standard. Ja, ja już przymykam na to oko, bo w momencie premiery, pamiętam, kupiłem pierwszego Black Opsa, to gra była, powiedzmy, grywalna, stabilna dopiero po tygodniu. Także tutaj nie oczekujmy cudów. No tak już niestety bywa, że rzadko bywa tak, że jest je premiera, gram, jest zajebiście. Dupa sałata nie będzie. Serię punktów, czyli stare, dobre kill streaki. Ja mam akurat y, takie. Nie chodzi tutaj już o y, ilość killi, ilość fragów, tylko ilość zdobytych punktów. Na tej podstawie, na tej zasadzie y, odbywa się tutaj odblokowywanie poszczególnych do użycia killstreaków. No okej, znajdziemy sobie mecz, zagramy sobie może jakieś dwa tryby. Damy sobie na przykład hardcore, deathmatch drużynowy póki co i zobaczymy. Jeśli chodzi o mapki, tylko jedna mi nie pasuje. Wszystkie inne są na tyle sympatycznie zaaranżowane, tak zwane, ja to nazywam kompaktowe, że można się y, fajnie pobawić. Po prostu no, fajnie mi się w te plansze gra. Bardzo mi się też podoba to, że te mapy są w jakimś stopniu atrakcyjne pod względem może nie interaktywności, ale modyfik- automodyfikacji terenu. Na przykład tu jakiś kontener jest podprowadzony do góry, tu przeleża jakiś pociąg, tu wychodzą z ziemi jakieś tarcze. Bajery, bajery, które są, w... mimo że znamy mapę, możemy być brutalnie zaskoczeni na przykład jakąś modyfikacją automatyczną danej planszy, która może no, przekreślić naszą strategię na daną potyczkę. Ale zobaczymy. Oczywiście teraz będzie zerowy skill, masakra, bo to jest oczywiście standardowo magiczny przycisk nagrywania.
Hardcore team deathmatch.
Chiki ching musi być. I jedziemy.
Time to earn your bread, grunts.
A to kilka dobrych meczy, a gram w sumie niedługo. czternasty level na spokojnie, tam chyba czy szesnasty, już nie wiem.
We've pulled forward.
Zobaczymy. Hardcore wiadomo, wszystko powłączane, ale ja mam taki cwaniacki L K M, który mi pokazuje, ile mam amunicji, mimo że hardcore wyłącza H D A. Już taki fajny bajerek. Nie wiem, gdzie tu są oponenci. Nie widać ich na razie. Ile gramy? O, skromnie.
A! No tak. Się zapatrzyłem. Oczywiście musimy poczekać na odrodzenie. I teraz motyw spektatora jest nazwany kibicowaniem. No i okej, sympatycznie. No okej, tu chłopcy wchodzą. Też można pomucić, ale tu będą możliwe, że obiegać. No już padł. Hardcore to nie ma zmiłuj.
We're losing this fight.
Czyli będą pewnie wbiegać tutaj. Idź pierwszy, idź pierwszy, nie przejmuj się. <laughs>
We've taken control.
Okej, tu szedł. Tu też się lubią. Najważniejsze to jest oczywiście poznać mapę. Jak najszybciej, jak najlepiej, jak najdokładniej. Wyodrębnić plusy i minusy. Tutaj z gnomkiem wczoraj naprawdę poszaleliśmy, a byliśmy w bardzo osłabionym składzie.
U A V inbound.
Pozdrawiam gnomu. Mapa, są góry. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. To jest nasz. Dobra, spokojnie. Aj! Bardzo szybko, ale spokojnie. Zmienimy sobie tutaj klasę na szturmozaura. Aj, nie. Zmieniłem ten. Szybkęsa sobie zrobimy. No, standard. <laughs> Nie powinno nikogo dziwić. Dlatego nienawidzę nagrywać materiałów z multi. Ludzie myślą, że jestem totalna chujnia. Nie, nie zawsze tak jest właśnie. No ale to lepszy, gorszy dzień, chodzi o fan. A na razie w ramach pierwszych wrażeń ta gra mi ten fan daje.
Hostile U A V above.
Okej, z której strony? Nie mam pojęcia z której. Dobra. Także myślałem, że ta futurystyczna otoczka, przynajmniej jeśli chodzi o multi, bo z singlem się nie zapoznawałem jeszcze, wyjdzie grze na złe, a tak nie jest.
No, pięknie dałem się zrobić. Wyczyścił dwóch.
We've lost the advantage.
Kurwa!
Hostile U A V above.
Już nie mogę wytrzymać. Fuck! Wczoraj jeb, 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 kurwa. Pierwsze, pierwsze, kurwa. Potrójne, potrójne, rozpierdol. Jeb! Nagrywanie i chuj! Kurwa! I to oczekiwanie na odrodzenie na zasadzie get the fuck out, chill out, bitch. Na tej zasadzie. Tylko po to to zrobili. Dobra.
We've taken the advantage.
I jeszcze ta muzyczka taka. Właśnie. Dużo różnych aren z różną muzyczką, różną aranżacją audiowizualną i to jest naprawdę fajne. No co ja gadam, kurwa, przed nami jest, kurwa, wszyscy koło trzydziesty level, no to powodzenia.
Hostile care package inbound. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Kończcie to. Kończcie to. <laughs> Masakra po prostu. Glon, potwierdź, jak wczoraj było fajnie! Jak się fajnie bawiliśmy, jak ich kurwa jechaliśmy całą noc. Glon, ratuj komenty.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Wiesz, tylko jeden granat się przyda. Dyn, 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 dyn. Dobra, koniec, kurwa, jedziemy. Skończyła...
Friendly R C X D inbound.
Skończyła się wesoła merytoryka. Pora rozpierdolu. Koniec. Daje, dajecie, dajecie. No dajecie! Dajecie, nie wiecie, z kim gracie. Kraby ze szmatą! Może dzisiaj! Że Ania mnie rozjebała! Nel Ania!
Be advised, hostile war inbound.
To fucking great! A fucking great!
U A V inbound.
U A V. Wreszcie ktoś U A V wmontował! Gdzie idziesz? Gdzie? Gdzie?
R C X D inbound.
Reveal yourself! Nie mam pytań.
Tak! Tak!
Hunter-killer drone deployed.
Powrót! Powiem w zasadzie miliard punktów za powrót. Ale dobrze, moje gameplaye pokazują, że miliardy ludzi mogą poczuć się lepszymi od Roja. Focus! No, na razie ta gra nie przestaje mnie zaskakiwać. Dobra, ale mamy sensor, trzeba go umiejętnie wykorzystać. Ło!
Almost complete. Don't quit now.
No o tym właśnie mówiłem! Klopsik! Tam już czekają, czekają! Na pewno czekają. I co? Nie czekacie.
Be advised, hostile U A V incoming.
Gdzie? Gdzie do kumpla? Gdzie? Ta góra, no! Spokojnie, spokojnie. Damy radę.
We're losing this fight.
<laughs> We're losing this fight! No, to właśnie był celownik z automatyczną lokalizacją. <laughs> Dobijemy do pięćdziesięciu zgonów? Tak! Tak!
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Super gracz, ten kurwa nawet skakać nie potrafi. Tak, na wojnie będę skakał. Dun, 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 dun. Teraz kurwa jestem nieuchwytnym celem. Nie za... Nie, ech, już się zmęczyłem. Nie rozje... Okej, kochani, umawiamy się, że tego meczyku nie było.
That one earned our reputation.
Tak naprawdę to grał rok teraz, a ja tylko komentowałem jego grę. Okej. Spokojnie. Spokojnie. <laughs> Spokojnie. Rojo pewnie nagrywa. <laughs> Opu, tak, bo za dobrze są. <laughs> Dobra, znajdź mecz, damy sobie podstawówkę. Likwidację potwierdzoną. Na spokojnie. <laughs> Jep! pięćdziesiąty level! Kurwa, dostał grę i podczas instalacji już nabijał levele. Jep, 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 żeby koledzy widzieli. Zrobię ze screenshota, wrzucę na Face'a, wszyscy, jaki ty jesteś zajebisty! Znajdą się też hejterzy, jaki no life, co no life, to moje życie, kurwa, jaki no life! Jestem po prostu zajebisty, bo cały czas gram, a zamiast fotelu mam kibel! Tak, pff, ha! Nie muszę iść do kibla. Zaoszczędziłem sześć minut, które poświęcę na trzysta fragów. Na kampie albo w krzakach. Uah! Dobra.
Kill confirmed.
Ech, idziemy, koniec.
Erase all hostiles.
O, jeszcze mi wpieprz...
We're no
Tak na dobitkę się wpieprzyła mapa, której nienawidzę. Ale okej. Tak, jeszcze lagi, więcej lagów!
losing this fight.
Więcej, bo się kurwa... Za dobrze mi się gra. Za, jest za było za płynnie.
No, odlagowało się czy nie? No. To były lagi.
We've lost control.
Tak! Chuj, że nie mój. Pięknie! I moje! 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 Nie! Tego nienawidzę! Już lecę, lecę! Moje takie żółte i czerwone też mogą być! Zajebiście!
Taking the lead.
A tam jeb! Szczwany szwadron wściekłych oponentów! I co? I co? A, nie będzie potwierdzonej, nie będzie.
Kill denied.
Jaki cwaniak! Moje, moje żółte!
Kill confirmed.
Ha, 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 ha! Gun down, bitches! Tu jest fajna kampa. Ja wam dam.
Friendly U A V inbound.
Masakra.
Kill confirmed.
Masakra, jak można tak długo dupić do kolesia. A mi się myszka psa, to był lag, nie moja wina. Tak, jestem trzeci przez pięć sekund! Róbcie screeny, kurwa! <laughs> Nie! Nie! Dlaczego nie dałeś mi go zabrać? Mogłeś mnie zajebać po tym! Fucking hell! No bo zabijam pięciu i ktoś mi kradnie moje żetony. To był nasz? Nasz. Ładnie idziemy, ładnie, ładnie idziemy.
Kill confirmed.
Haha. Góra dół, góra dół. Nie ma!
Kill denied.
Wiem, że tam jesteś, Kiciu. Kiciu! Nie! Aż mnie zabolało w krzyżu! Tak się nie robi! Nie wolno! Dyn, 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 dyn.
Stealth chopper inbound.
I co? Głupio! No i co? No i co teraz zrobisz? Posrałeś się, tak! Zginął w ogóle?
Friendly U A V inbound.
No. No! Dobrze, dobrze! Nadchodzą, nadchodzą. Nie ma! Mój punkcik! Mój punkcik!
Kill confirmed.
Uuu! Szybciej! Rozkręcam się!
U A V on standby.
Rozkręcam się niczym mściwy minigun! I co, kijojej, kurwa? Spokojnie!
Be advised, hostile U A V.
Pierwsze, kurwa! I co? <laughs> Chciałbyś. A pewnie mnie goni na cwaniaka.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Znów lagi! Zmontowali lagi! A kim? A kim? Czy ja widziałem Aki? Będą szli, dobra, górny mnie kryje, chuj, że patrzy w tył.
Dobra. Dobra. Wanna play a game? Come on, come on. Come on. Who's next? A teraz mnie będą pikować tutaj. No chodźcie, chodźcie. Chodźcie. Wiem, że tu jesteś. No chodź. Ha, ha, ha.
Kill confirmed.
Mój! Cisza. Ja wstałem. Jeb!
V TOL warship inbound.
Warship, kurwa! Jeszcze U F O tu dajcie! Kto tak strzela? Kto się podnieca, że ma automat?
Be advised, hostile U A V incoming.
Kto? Kto? Who? Dywany! Tyle tureckich pięknych dywaników! I'm drunk! To nie graj! Co mi w kumpla strzelasz? Co mi w kumpla strzelasz? Mój, mój, mój! Tak, udało się! Yeah! A ty graj, nie ma pierdalania, to nie piknik! I zaś montowali killstreaka z lagami.
U A V inbound.
Co killstreaki? To nie, że gra laguje, po prostu ktoś spuszcza laga jeb na całą mapę. Obosieczne rozkurwienie. Jedziemy, jedziemy z tym, panowie, no ładnie, Tibi. Trzyma fason. Gdzie idziesz, kruszynko? Chcesz mnie oflankować? Znów ktoś spuścił lagi. Nie, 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 tak ludzie oddychają na lagach. Nie ma, nie ma, nie ma, nie! I tu się przydaje większy magazynek i to więc zrobimy. Mur, kurwa! Wyłączcie te lagi już! Dosyć! No, dziękuję.
Hostile U A V above.
No chodźcie, chodźcie. Mam spłaszczony sprzęt.
U A V inbound.
Jakiś eko mnie zajebał. Ekonomiczną bronią, małą plastikową. Lagi! Nie ma. Dobiegnę, dobiegnę, mój, mój! Ha, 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 eko. To eko to był mój, aha! Nieładnie, znów ktoś spuścił lagi. Co tu się wyprawia, ale wygrywamy, najważniejsze. To ile gramy w ogóle? Mina! Charlie Frag! Where are they? Fuck off, no! Nie ma! Gdzie jesteście? Ja się pytam.
Friendly U A V inbound.
Gdzie jesteście? No super się gra, kurwa, super! Tu jest!
Tak! Haha! Jebut! Kto? Eko? Do kogo napierdalasz? Eko, melduj! Ekologiczna siateczka. Nie ma, nie ma! Wymianka ostra była. Szturmozaur, pora na szturmozaura. Nie, nie, mój czerwony, mój, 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 mój! O!
Friendly stealth chopper inbound. Kill denied.
No! No! Byłem kurwa drugi! Nie ma! Jebut, jebut!
Confirmed.
Przeładowanie szybkie, super!
Kill denied.
Nie ma! Nie ma! Wziąłem! Mogę zginąć!
Hostile U A V incoming. Kill confirmed.
O, ja mam jakieś sprzęty tutaj w ogóle, fucking nie wiedziałem.
Friendly U A V inbound.
Friendly, so friendly!
Hostile hunter killer drone inbound.
I am not feel asysta, o, psz. No, lepiej. Tu nadchodzą. Będą szli. No będą szli, widzisz, że czerwone kropeczki złowrogo pimpają na północ od nas dwunasta.
Ranger U A V.
Tu są. Tu się skitrali na bank.
Hostile U A V above.
Dużo hostile. Jeb, następny, jeb, jeb, moje punkty. Ha, ha, ha. Mogłem zginąć. Tak?
Keep pressing the fight. We're ahead.
Keep fighting. Keep fighting, mate. Where are you, mate? Show me you got cojones, mate.
Hostile lightning strike.
You've got cojones, okay. Yep. Mortary, kurwa, kulomioty, napalmy, wybo... Mina! Nie moja! Mój! Tak! Nie! No mój! Nie biegnij, nie zabieraj go! No co, no co, ty mi kumpla zabił! Oż ty! Cwany! Grenade!
Hostile lightning strike inbound.
Rojo, nie drzyj mordy, moja morda!
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Dobra. Nie! Jedziemy! Znów ktoś spuścił lagi! Do!
U A V inbound. Hostile hunter killer drone inbound.
Nie widzi mnie, nie widzi, nie widzi? Nie widzi mnie.
Hostile U A V above. Kill confirmed.
Yeah! No, o to chodziło! Trzeba się wstrzelić, zgrać, scalić!
You got done.
Ja też nie wiem, w którym momencie nagle Patryk Rojewski się zamienił w Roja. Ale jeden opisuje gry, a drugi po prostu w nie gra i się nimi cieszy.
T G G, zajebiście! Pięknie! I o to chodziło! O to chodziło! Oczywiście. Witam serdecznie, Patryk Rojewski z tej strony. Kończąc materiał poglądowo testowy, tak to myślę można nazwać, otrzymujemy za każdy nowy anans. <laughs> Za każdy nowy anans. Nie, za każdy nowy anans otrzymujemy to prawdopodobnie natychmiast po uderzeniu przeciwnika. A nóż nie? Tłumik nie! Gardzę tłumikami. Żetony, które potem przeznaczamy na odblokowanie konkretnego dodatku bądź konkretnej broni. Kochani, bawiło mi się przeserdecznie, naprawdę było bardzo fajnie. Przykład na to, że można ssać, a mimo wszystko dobrze się bawić. I mam nadzieję, że wy również, drodzy radioodbiornicy, nie, <laughs> widzowie YouTube'a, bawiliście się. Kochani, pierwszy, na pewno nie ostatni i na pewno przyszłe będą wspólne z kimś z Perlą bądź z Rokiem. Różne tryby, różne zabawy, wspólne, osobne. Na razie pierwsze wrażenia bardzo fajne, bardzo satysfakcjonujące. Satysfakcjonujące. <laughs> Dziękuję wam przeserdecznie. To był Patryk Rojewski i Rojo. Dualistyczny motyw, duet dla was. Serdeczna tarcza, kochani, trzymajcie się. Yeah.
Sick bubble.